Zakład Mechaniki Elektromechaniki Samochodowej Piotr Mórz, Kraśnik, ulica Podleska 6.
Rodzina jest najważniejsza w życiu każdego z nas. Pomaga w kształtowaniu naszej osobowości, ale przede wszystkim daje ciepło tak potrzebne wszystkim już od dnia narodzin. Nie każdy ma to szczęście, że może dorastać w otoczeniu rodziców, dlatego też funkcjonują rodziny zastępcze. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie już po raz 9 organizowało festyn integracyjny z okazji Dnia Rodzicielstwa Zastępczego.
Wesoła atmosfera i przednia zabawa. Tak można podsumować Dzień Rodzicielstwa Zastępczego w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. Tradycyjnie już w towarzystwie klaunów rozpoczęto pierwszy taniec, w którym wzięli udział oprócz dzieci także przedstawiciele władz. Następnie wręczono nagrody dla rodzin zastępczych funkcjonujących na terenie naszego powiatu i rozstrzygnięto konkurs plastyczny Moja Rodzina. Starosta Kraśnicki podkreślił, że tworzenie rodziny zastępczej jest trudem, ale również misją.
Ja bym połączył. Jest to zarówno misja, jak i też i trud, no bo naprawdę tutaj trzeba z szacunkiem odnosić się do tych wszystkich rodzin, którzy wczuwając się w trudną sytuację dzieci, nieszczęścia dzieci, co niewątpliwie od nich jest to niezależne, przejmują te dzieci, traktują jak swoje.
Dziewiąty już festyn to także okazja do podsumowania. Okazuje się, że jego główne przesłanie przekłada się na rzeczywistość, bo coraz więcej osób wyraża chęć, by zaopiekować się dzieckiem.
Organizacja obchodów Dnia Rodzicielstwa Zastępczego jest wyrazem wdzięczności i podziękowania osobom, które podjęły się pełnienia funkcji rodziców zastępczych. Akcje prowadzone przez Powiatowe Centrum, które ma na celu pozyskiwanie nowych osób chętnych, odnosi pozytywny skutek. Z roku na rok wzrasta liczba rodzin zastępczych, zawodowych, niespokrewnionych z dzieckiem.
Mimo że jest coraz więcej chętnych, by tworzyć rodzinę zastępczą, to dzieci powinny dorastać w swoich prawdziwych domach.
Chciałby się inaczej, żeby więcej dzieciaków odnajdywało swoje szczęście i radość w rodzinach naturalnych.
Na terenie powiatu funkcjonuje 96 rodzin, 19 niespokrewnionych z dzieckiem. Poza tym działa 7 rodzin wielodzietnych zawodowych. Pogotowie rodzinne prowadzi pani Łucja Kuś. Do tej pory przez placówkę przewinęło się około 40 dzieci.
Co mnie skłoniło do tego? Po prostu chęć pomocy innym.
Na razie w pogotowiu nie przebywa żadne dziecko. Zapytaliśmy panią Łucję, czy dzieci ciężko znoszą taką rozłąkę z ich pogotowiem.
Dzieci strasznie przeżywają, właśnie trzeba przygotować. Nawet małe dziecko jest tak zestresowane, że ono czuje. Czuje bardzo właśnie, że go się zostawia, że odchodzi się, nie, ale przeżywają. Większe dzieci i mniejsze też.
Dzieci jednak utrzymują kontakt z pogotowiem, przysyłają zdjęcia. Niektóre rodziny są spokrewnione.
Sytuacja po prostu rodzinna, gdyż jesteśmy rodziną spokrewnioną. Są to dzieci mojej siostry, które z nami zamieszkiwały wcześniej i dlatego postanowiłam, że po prostu zajmiemy się wraz z mężem tutaj dziećmi mojej siostry i Po prostu zostaliśmy tą rodziną zastępczą.
Festyn integracyjny to czas radości. Dzieciaki mogły pomalować sobie twarz, zjeść popcorn czy watę cukrową. Na wszystkich czekała także kiełbaska z grilla i wspólne tańce i zabawy. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie stało się kolorową krainą, w której wspólnie bawiły się rodziny. Festyn był więc manifestem tego, że szczęście rodzinne jest największą z wartości.